No proszę bardzo, jaki fancik. Cała kłódka jeszcze z kluczykiem. No troszkę nietypowe. Kłódeczki już znajdowałem, ale żeby była z kluczykiem, to jeszcze takiej nie znalazłem. Także fajnie, przyda się na pewno kiedyś. Ja pierdzielę, zobaczcie. Z jakiejś rączki zleciało. Ale trafienie. No coś pięknego. Dobry. Co tam dużo pewnie roboty, co?
Oj, tak roboty dużo.
Mam, mam coś dla pani. Okularki przeciwsłoneczne.
Dziękuję bardzo.
Wyglądają bardzo ładnie i dobrze, więc żadnych zarysowań.
No.
<laughs> Dobrego dzionka.